Kindle Paperwhite 3 to prosty, elegancki i niepozorny czytnik. Jego wymiary nie uległy zmianie w stosunku do poprzedniej generacji, co w połączeniu z dużymi marginesami zapewnia znaczny komfort użytkowania. Dodatkowo Paperwhite 3 waży zaledwie 205 gramów, dzięki czemu nie obciąża naszych dłoni nawet podczas długiego czytania. Na dolnej krawędzi czytnika znajduje się port USB służący do ładowania i komunikacji z komputerem. Czytnik został wykonany z czarnego matowego tworzywa, które niestety jest skłonne do palcowania i zabrudzeń. Kindle Paperwhite 3 zawiera zaledwie jeden przycisk służący do wyłączania i blokowania ekranu. Za resztę funkcji odpowiada w nim dotykowy wyświetlacz. Urządzenie posiada 6-calowy ekran e-ink karta o rozdzielczości 300 ppi. Pozwala to na wyświetlanie obrazów bardzo wysokiej jakości. Zdecydowaną zaletą czytnika jest także funkcja podświetlania ekranu, która umożliwia użytkowanie go w ciemnych pomieszczeniach. Bateria w Kindle Paperwhite 3 spisuje się równie dobrze i starcza na około 4 tygodnie użytkowania przy jednym ładowaniu. Minusem czytnika jest brak możliwości rozbudowania pamięci, przez co użytkownik może korzystać wyłącznie z 4 GB pamięci wbudowanej. System w Kindle Paperwhite 3 jest prosty i intuicyjny oraz zawiera liczne opcje pozwalające na personalizację widoku, w tym typografii. Dodatkowo urządzenie umożliwia łączność z internetem poprzez Wi-Fi. Podsumowując, Kindle Paperwhite 3 wypada bardzo atrakcyjnie na tle konkurencji, ponieważ oferuje wysoką jakość za średniopółkową cenę. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia, do usłyszenia.